Cześć wszystkim, z tej strony Ghost i witam was w kolejnym odcinku! Ruszamy do boju, moi drodzy! Ogólnie plan jest taki, po tym, jak to się mówi, po natarciu, że wstawimy naczelnika z maksymalnym 80 levelem i poślemy go na bitwy online, żeby sprawdzić, czy da się tak szybciej ulepszyć naszych orków, no nie? Bo jeżeli to będzie działało, no to ja sobie porobię z tego raz, że kontencik, a dwa sobie też tak orków pobustuję. Tam damy im jakieś ulepszenia pojedyncze, żeby nie było. Kurwa, nie mam... Czemu ja nie mogę ten... Czemu ja nie mogę Graugra przejąć? Aha, dobra, bo jestem zatruty. Ej, ej, nie ma takiego padania. Halo. Przejmujemy te punkty i jedziemy. Pyk! Pięknie, wstawaj, kolego. Jedziemy. Następny punkt. Ej, jest jakaś beczka, jak wbiegnę? Halo, halo, halo? Tu będzie zdrada, pięknie. Szczerze, to są w tej twierdzy takie przeciery, trzeba się ich pozbyć, naprawdę przerolować sobie, troszkę porobić lepszych orków. Porobimy sobie troszkę z tego kontentu, bo powiem szczerze, mam ochotę pograć w tą grę. I też sobie poprzejmujemy troszkę orków z Vendet, bo już planuję też kolejne Vendetty porobić i z... A jak to się mówi, z oblężeń. Na oblężeniach może się uda nawet złapać jakiegoś cheatowanego orka. Wtedy się pobawimy i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Chociaż wolałbym ich nie używać, tak jak wam mówiłem wcześniej, ja znalazłem sobie sposób na, jakby to powiedzieć, tak jakby ominięcie tych twierdz. Tylko jestem ciekawy, ile jest rzeczywiście takich twierdz na wyższych poziomach, nie? Bo ja obecnie jestem na poziomie strażnika. Dobra, mogę już ten punkt przejąć? Dzięki. Ty, ale to są dziwnie punkty rozlokowane, przecież tu był bliżej jeden punkt. To jest pytanie, czy tu też będzie zdrada? Tak, tu też powinna być zdrada. Pięknie! Mamy tu jakiegoś ologa w sumie. Czy ja dam radę go przejąć? Nie dam rady, bo nie mam dwóch strzał. Dobra, to może inaczej. Ty, tu jest legendarny kusznik. Jakbym sobie tego legendarnego kusznika złapał. Tego ologa sobie weźmiemy. Ty, on jest nawet z grabieży ten kusznik. Dobra, bierzemy go. Ty, a ziomek jest heroiczny. Jakiego syfa ma na ustach. Weź w ogóle pokażę jego statystyki szybko. Heroiczny, władca klątwy. Wow, dobra, możesz być. W sumie ciebie też możemy do tego challenge'u wykorzystać. Jak wam mówiłem w poprzednim odcinku, jak wysyłamy ich na, jak to się mówi, arenę online, macie szansę po prostu na ulepszenie sobie orków, jeżeli przeżyją 5 pojedynków na legendarnego od razu orka. I ja bym to chętnie sobie sprawdził, ale poślemy tam też orka heroicznego. Akurat sobie możemy przetestować to, wysyłając naszego kolegę Ologa. Tutaj kolegi akurat kusznika nie zamierzam wysyłać.
Pięknie poszło, tylko ja bym jeszcze chciał dobić tutaj. Kolejna zdrada. Pięknie. A to jest nasz kolega z tym młotem z kolcami. On zajebiście wygląda. Ty, chłopaki sobie radzą. No i pięknie. Jakiś zwykły pionas go dobił. No, już możemy iść do naczelnika, dobra. Dobra, co to jest? Wstawaj. Nie ma takiego leżenia. Ty, jaka mgła tu była przed chwilą. Dobra, ja mam jakiegoś dzikusa jeszcze na Karagorze. Szkoda, że już w niego strzelić nie mogę. Rozumiem, że Herszt jest też na Karagorze, jest kusznikiem, tak? Kurwa, ale odjebałem. Ja nie będę mógł sobie przybocznego tutaj wezwać w razie czego. Ziomek jest legendarny na 54 levelu.
Change your destiny. It will just find you.
Ale jest z wróżby. Chociaż mógłbym z niego wziąć sobie przedmiot, bo te przedmioty akurat legendarne, one ponad tysiaka są warte, więc mógłbym sobie poprzemielać, żeby mieć troszkę golda na ulepszenia innych orków. Padło? Padło. I pizd w ziemię. Kolegę dzikusa na początku. Szczerze mógłbym go wziąć i posłać go na te areny, żeby też je robił. Albo formalnie jedno zadanie i... Tylko czy ja potrzebuję takiej plątaniny legendarnych, którzy nie są jakoś mega mocno zboostowani? Chyba nie. Chyba jedynie pod content, żeby zrobić jakieś igrzyska kolejne. Pyk, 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 pyk. Dobra. To ty, kolego, lecisz do piachu, a twój kolega z kuszą pójdzie do garnizonu. Jesteś taką totalną przeszkadzają. Przydałbyś się przy jakichś atakach bądź też obronie. Też wiem, że są i tak lepsi od ciebie, ale w sumie... I tak nie mam nic innego do wsadzenia. Dawaj. Będę tak ci skakał po głowie, serio. Jep, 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 jep. Ten grauk mi się nawet nie przydał, on tylko wyczyścił po prostu pole. Dobra, jesteś mój. I pięknie, i mamy fortecę. I tak jak mówiłem, obsadzamy sobie teraz jakiegoś kolegę, który nie ma po prostu żadnej cechy, nie? Na końcu sobie jeszcze spróbujemy z tym ologiem, jak się nie uda z klasycznym jakimś kapitanem. Dobra, i tak jak mówiłem, wrzucamy jednego na naczelnika, który 78, 75, tutaj był jeszcze 79, ja bym posłał jego jako na pierwszy ogień. Ziomek nie ma jakichś fajnych chyba perków. Odporność na ogień, odporność na truciznę. Raki wprowadzają go we wściekłość, więc to mu się w sumie nie przyda na arenie. Saperzy. Bomby i miny, dobra. Idziesz ty, kolego. I ciebie, farciarz, przepraszam, wyślemy jako pierwszego na, jakby to powiedzieć, arenę. I już się gra coś widzę ścięła. Dobra, ale zanim zaczniemy jeszcze zadanie, mówiłem, on dostanie lekkiego perka i teraz się zastanawiam, ja mu chyba dam perka do broni. Do jakiś rozkaz treningowy. Mam jakieś perki do broni? Nie, możemy kupić, ale dobra. Ty jesteś odporny i na ogień, i na truciznę. Ja w sumie dałbym ci truciznę.
Dobra, poślijmy go z trucizną, zobaczymy, jak z pierwszemu pójdzie. Tak jak widzicie, nie? Musimy wygrać 5 pojedynków i teraz tak. Za pierwsze dwa dostajemy tylko skrzynię, później dostajemy awans na heroicznego i za piąte zwycięstwo, to musi być 5 zwycięstw z rzędu. On dostanie rangę legendarnego, więc ruszamy. Dobra, ty, jest obrońca na obrońcę. A mój obrońca ma jeszcze bandę obrońców.
Struggle? It's no fun when they just keel over.
Kurwa, z legendarnym walczy. Mam tylko nadzieję, że ziomek będzie jakiś ciapowaty albo jakiś nieaktywny totalnie, nie? Jest różnica niby dwóch leveli, ale wydaje mi się, że mój może dostać w pizdę i to nieźle. Nie, nie, jest aktywny, dobra. Ten ma ologów. I w sumie, ty, on trujące miny rzuca w ogóle. Ej, fajnie się to zbustowało, bo on nie robi wybuchowych, takich klasycznych, które ogłuszają, tylko on robi takie trujące. Zajebiście. Tylko mógłby teraz nie zginąć jeszcze. By było super. Ale widać, że po przeinstalowaniu gry naprawia to ten problem właśnie z tym, że oni są nieaktywni na planszy, bo zrobiliśmy sobie te igrzyska w Minas Ithil i tam kompletnie to inaczej wyglądało, nie? W Minas Morgul, przepraszam. Ty, dobra, ogłuszył go. Ty, napierdala go, dobra. Ej, ej, ej! Jedziesz, maleńki. Nie, zostaw mojego! Właśnie ta różnica leveli może być, znaczy nie tyle leveli, co poziomu tak jakby klasy może być przeważająca z tego względu, że on jest legendarny, nie? Chociaż niektórzy klasyczni są mocniejsi od legendarnych nieraz, ale to jest tylko to, co wam polosuje gra, nie? Od tego to zależy. No i dobra, pierwszy pad. Zobaczymy za chwilę następnego. To jest zdobyłem punkt umiejętności, no to nawet w sumie spoko. Ale od razu ma zatrutą broń, więc jest spoko. Ja bym mu nie dawał innego perka. Mam nadzieję, że nie ma żadnej po prostu bandy ze sobą, nie? Syłamy ich sobie trochę. Ty, ten... Ach, myślałem, że zostanie, bo już chciałem go przejmować. Kurwa, legendarny olog, serio? Który jeszcze ma dwóch ologów. Arbaruk! Ty, lovely, dawaj. Ty, no będzie lipa chyba kolejna. Bez kitu, nie? Chociaż on dostaje jakieś obrażenia od tych kuszników, nie? Tylko żeby ci moi orkowie byli bardziej aktywni, to też by było inaczej. Oni tak jak zauważyliście w komentarzach, jak mają już jakąś tam grupę czy drużynę, to oni się na tym skupiają, żeby oni bili, nie? Niekoniecznie orkowie. Ty, jak będę miał jakiegoś jeszcze na 80 w garnizonie, to wezmę go, przerzucę i sobie sprawdzimy to. Wydaje mi się, że ogólnie większy sens miałoby wrzucenie tutaj legendarnego, tak jak każdy gracz, bo każdy gracz chyba wrzuca tutaj tylko legendarnych. Z tego względu, że chce wygrać jak najwięcej tych pojedynków, nie?
Nie, no mój to dostaje, o Jezu, srogi wpierdol. Ja się chyba od razu tych trzech obrońców pozbędę, nie? Długo ich nie miałem, bo aż 2 dni, ale spoko. Ten też jakoś mega aktywny nie był. Ty rzuca jakieś miny, zatruwa go, ale to i tak nic nie daje. Dobra, kolejna porażka. Kolejny naczelnik, jedziemy. Tym razem 78. Mam nadzieję, że grabież chociaż sobie jakoś poradzi. Ty, on nie miał czasem tych kurz grabieży? Miał. Tylko teraz pytanie, czy ty masz te bandy? Tu mi zaraz orków, kurwa, braknie. Ale będziemy wysyłać, no co? Ej, ciekawe, czy jakbym wysłał orka ogólnie z niższym levelem. Czekaj, ten jest na Karagorze. Powiedz, że ma bandę. Powiedz, że ma jakąś bandę, może się skraszuje. O, jestem ciekawy, czy jak wyślę ogólnie słabszego orka, czy oni się zeskalują do jego poziomu. Ty, co jest? Co to za zrzutka tu była? <laughs> Kurwa, jak się gra skraszowała. Dobra, niech on się zajmie tym Karagorem. Jestem ciekawy. A, on jest heroiczny, dobra. To będzie miał trochę łatwiej. Ja myślałem, że on też był bez żadnej klasy. No ale dobra, zobaczymy, jak mu pójdzie. To chociaż sobie dobije legendarnego, gdyby mu to lepiej szło. I po tym dałbym mu jakąś broń ulepszoną. Z tego względu, żeby większe obrażenia mógł zadawać. Ty, nie, no ten jest bardziej aktywny. Czyli jeżeli wysyłamy kogoś na arenę, to najlepiej jakby nie miał, tak jak wypisaliście w komentarzach, jakby nie miał bandy ani żadnego tego. Znaczy bardziej się chyba o bandę rozchodzi. I żeby mógł, jakby to powiedzieć, sobie też bić level by było fajnie. Ty, Karagor go gryzie po plecach, on sobie z tego nic nie robi, dostaje mniejsze obrażenia niż typ, który jest legendarny. Nie, jak on to przegra, to będzie hit, nie? Patrzcie. Ten go ciora po plecach cały czas, ten walczy jeszcze z tym. Ej, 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 ale mi tu nie wpadaj w żadne te. Ogłuszenie, kolego. Ty musisz to wygrać, jeszcze dostaniesz boosta do broni. Tylko ja nie wiem, na co ty jesteś odporny. Ja tego chyba teraz nie sprawdzę. Nie, nie sprawdzę tego, więc jest lipa. Bawi mnie to, bo on cały czas mu ucieka, nie? Przeskakuje. Ty, ten Karagor to padł? Chyba jo. Ej, czy on go teraz dobije? Halo, halo, halo. Ale mu mało, kurwa, tym zadał. Nie, ten Karagor żyje, tylko na chwilę zniknął. Oby mógł go Jest, dobrze. Nie, nie dobił go jeszcze. Już myślałem, że jak wbił w niego tą włócznię, to już go dobije na finito. Ej, ja tam stoję! <laughs> Talon tam sobie stoi, obserwuje z dołu. Pięknie. Weź go jeszcze raz tak dziabnij, proszę. Odbił go, dobra. Kurwa. Jeszcze się wpierdzieli na ten, na minę. Szybko odmul się, proszę. Dobra, jest rozwścieczony, jest szansa jeszcze. Pięknie. Uderz go, uderz, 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 zabij. Kurwa, aż kciuki trzyma mnie. Kurwa, nie wierzę w to. Proszę, dobij go. Kto kogo dobija? Jest. Nie, kolego, dostajesz boosta, nie? Ty musisz przetrwać na tej arenie. Ty, nawet... A nie, myślałem, że to level dostał. On dostał pasmo zwycięstw. Dobra. No to co? Jedziemy kolejnego, nie? Tylko, ej, zanim to zrobimy, ulepszonko. Tak ogólnie to pokaż, na co ty jesteś odporny. Odporny jest na zimno i bestie odporny. Umieranie wprawia go we wściekłość, skradanie nie działa na niego, krwawy szał. To, a jesteś na coś nieodporny, na ogień jesteś nieodporny, więc ogień odpada. Ja, jako że jestem dobrym tutaj kolegą, dałbym ci jakiegoś boosta. Nie dam ci ekipy ani Karagora, ale dałbym ci broń. <laughs> Ognistej nie chcę ci dawać. Dam ci tym razem, jak to się mówi, przeklętą broń. Zasługujesz na to. I dobra, mój czempionie, pokaż, że da się tak wbić legendę. Ty, też jest heroiczny, łe! Nie ma problemu. I też ma przeklętą broń. Tylko że ten ma bandę całą. Zobaczymy, jak to będzie działało, nie?
Farewell to Darkins.
Czy on najpierw zajmie się bandą, czy nim? Fajnie by było, gdyby ten dostawał od niego w pierdziel. Kurwa, on ma tasaki. A, bo on jest z rzezi, dobra. Ty, ale też dostał jakieś obrażenia. Ej, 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 ej. Mój dostaje zwiększone obrażenia. Nie podoba mi się to. Oj, kurwa, on tego nie przetrwa. Te tasaki mi się nie podobają. Jeszcze to umieranie, jak mu wejdzie, że wprawia go we wściekłość, może coś dać, nie? Dodatkowo. Pięknie, przerzuć go. Kurwa, szkoda, że on nie jest, na przykład, nie wiem, że bestie wprowadzają go we wściekłość z tego względu, albo dać mu bandę dzikusów, o! Ty, damy mu bandę dzikusów. Bo jeszcze myślałem o tym, że jakby go karagory wprowadzały we wściekłość, można by było dać mu przyboczne karagory, nie? Ty, ale on sobie sam w sumie radzi, nie? Tylko gorzej będzie, jak chyba trafi na ologów. Pięknie, nakrzyczał na niego i tamten padł, nie? Dobra, drugie zwycięstwo, jest git. Ty. No to w sumie zasłużyłeś na kolejne szkolonko. Kurwa, zaryzykuję i dam mu bandę dzikusów.
Zaryzykujmy. Może to go popsuje, albo go nie popsuje. Zobaczymy. Tamci byli bardziej pasywni, ten jest bardziej taki agresywny. Więc no trzeba będzie po prostu żonglować nimi, nie? I tylko najsilniejsi zostaną legendarnymi, a więc walczmy. Kolejny pojedynek. Oho. Oho. Legendarny Olok. Jakiś bebzol. Nie, szama. Koleś ma obrońców, a my mamy dzikusów, więc zobaczymy. Jeszcze fajnie jakby... Ty, on kurwa... Bez problemu poradził sobie z tymi. O Jezu, oj, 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 oj. Tu się problemy zaczynają robić. Sobie bez problemu poradził z moimi dzikusami, bez kitu. Ty, ale mój też sobie radzi jakoś. Tylko ten ma łatwiej, bo jest rozwścieczony, nie? Mojemu też powinno wskoczyć rozwścieczenie za jakiś czas, jeżeli mu jeszcze bardziej życie zbije. Ale mam nadzieję, że mu bardziej tego życia nie zbije i mój to zakończy jeszcze w dwóch ruchach. Oj, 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 problemy. Kurwa, weszło rozwścieczenie, proszę, dobij go. Jedziesz! Jedziesz! Jedziesz, maleńki, on jest złamany! Kurwa! On to zrobi! Jest! 3 z rzędu wygrał! Uuuu! Ty, dobra, czwarty pojedynek. Teraz mamy ziomka na Karagorze, który jest dzikusem. Mam nadzieję, że nie będzie miał żadnych perków do rozwścieczenia, nie? Bo to rozwścieczenie naprawdę dużo kurwa daje. Trzeba będzie wybierać orków do tych zadań, którzy posiadają rozwścieczenie. To wtedy ma sens, nie? Albo chociaż starać się ich ulepszyć na heroicznych i wtedy ich wysyłać tutaj. I to by miało sens wtedy z ulepszeniem ich na legendarnych. I dobierać im też takie perki, żeby mogli się, żeby raz, że sami nie dostawali obrażeń od tego, co mają. Tak jak jest to nieraz, że na przykład jest odporny, nieodporny na ogień, a ma broń ognistą, nie? Wiecie, o co chodzi, żeby po prostu dać mu perk, który mu samemu, jak on go użyje, nie zrobi krzywdy. O, dobra, ej, problemy, problemy, znowu problemiki. Kurwa! Nie, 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 na czwartym pojedynku, żeby poległ? Chyba nie. On zabija własnych gości? Odbija cały czas tego typa. Jak on go będzie spamił cały czas jednym atakiem, to będzie hit, jak on go tak zabije, nie? Ty, dobra, przeklnął go. Ty, zeszło od razu z niego... On jest chyba odporny na to. Kurwa, on ma pojedyncze ataki, które zadają mojemu więcej, ale też ma takie ataki, które nic mu nie zadają, tak jak ten na przykład, nie? Szczerze, żałuję, że dałem mu tych dzikusów. On chyba tym stracił więcej niż zyskał, nie? Dobra, teraz się powinien rozwścieczyć. Proszę, skończ to.
Proszę, wykończ go. Pięknie. Trafiaj w niego. Nie daj się trafić. Jezus, kurwa, już miałem ciepło, nie? Ha! Dobra, moi drodzy, to jest ostatni pojedynek. Zobaczymy, czy mu się uda przetrwać. Jak uda mu się przetrwać, będzie legendarny i zobaczymy, co mu dojdzie. I wtedy najwyżej wyślemy sobie jeszcze jednego orka, nie? Ale też heroicznego. Chyba poślę tego ologa. Zobaczymy, czy jak mają niższy level, to też będą po prostu wpadali tutaj na online też goście z niższym levelem. Proszę, wygraj to. Ten ma tylko swoje kopie, ale proszę, wygraj to, wygraj. No, Golm, dawaj, jedziesz. Ja pierdolę, on mu pół życia na strzała zajebał! Nie wierzę w to! Bij go! On go wykończy, patrz! Jeszcze dzidę nagle zaczął wyciągać. Co jest? Dostał chyba perka jakiegoś. Bo on tej dzidy wcześniej nie używał. Ej, on dostał perka! <laughs> O, w końcu żyje kurz. Pięknie. Ja piękniejszego scenariusza nie mogłem sobie wymarzyć, żeby on to dostał. Naczelnik stał się legendarny. Jest w końcu, kurwa, jakiś plus i mamy sposób na robienie legendarnych gostków. Dobra. Pokaż, co ty teraz zyskałeś. Tak szczerze. Tutaj w cechach. Heroiczny, potężny dzikus. Cecha potężnego dzikusa. Super. Heroiczny szał jeszcze ma. Czy on to miał? On chyba miał to poprzednio. To chyba było... To chyba było, ale to zyskał. Ale on jeszcze zyskał tą włócznię, bo on wcześniej tą włócznią nie rzucał, więc ona musiała mu dojść. Tutaj nic i w odpornościach też nic. Tutaj też nic nie doszło, więc jest git. Dobra, szybka podmianka naczelnika i sobie jeszcze sprawdzimy. Ja bym sobie jeszcze posłał kilku gości. Dobra, wysyłamy naszego grubcia. Zobaczymy, czy grubciu też da radę wbić legendarnego. Wątpię w niego, bo pewnie będzie dostawał przeciwników na 80 levelu, ale kto wie, kurwa znowu szama albo wielki bebech. Grubas. O, tego jeszcze nie grali. Ty, ale koleś jest na 43 levelu. Potwierdzone! Skaluje się! Ty, mój ma jeszcze tych, ologów. Dobra. Ej, ale to dobre. O. Tylko kurwa, znowu jest zatrucie, nie? Ty, dobra, on ma jakieś miny jeszcze. Ale jest oszołomiony. Pytanie, czy on może... Mój też wpada we wściekłość, jak przegrywa czy coś. Chciałbym wynaleźć jeszcze takiego orka, żeby tutaj go wysłać. Nie wiem, kto pierwszy kogo zbije, bo mój nie ma odporności na ten, ewidentnie na truciznę. Więc jest dla niego problematycznym ten ziomek. Ale mamy potwierdzone to, że te levele się skalują, czyli praktycznie ja tu mogę każdego wysłać. Jeszcze sobie przejrzymy zaraz garnizon. A jeżeli on padnie, przyglądam garnizon i wrzucam jeszcze kogoś z niższym levelem z garnizonu. Nie, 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 nie. No to straciliśmy jednak kolegę.
Dobra, no to próbujemy jeszcze z kimś z garnizonu. Ty już byłeś. Ty, kolega młotkowy, albo ty. Awansuj na naczelnika, pokaż. Jezu, ile go rzeczy wprawia w szał. Idziesz, kolego, mój berserku pożogi. Idziesz tam. Umieranie wprawia go we wściekłość. Każdy, kurwa, to jest chyba sposób na to, żeby to robić. Każdy, który będzie, wiecie, jak będzie umierał, będzie wpadał we wściekłość, jest chyba najlepszy na ten tryb. No, jeden na jednego, zobaczymy. Jeżeli wygra ten pojedynek, ja mu dam jakiegoś perka do broni. Kurwa, jakie to jest piękne, że to się skaluje, nie? Że nie muszę wbijać na każdym 80 levelu, tylko mogę wysłać kurwa każdego, to jest piękne. Jezu, jak on guciora. To od razu jest rozwścieczony, nie? Jak pięknie tu wygląda w ogóle sceneria, nie? A, bo ja przecież jeszcze zaktualizowałem sterowniki karty graficznej, to będzie to troszkę lepiej wyglądało. Mam nadzieję, że na nagraniu też będzie to widać, nie? A jednak nagranie jest tylko w 1080p, w Full HD, więc... No i pięknie poradził sobie. Znaczy nie wątpiłem, jak już zobaczyłem ten rozwścieczenie, to już wiedziałem, że on to wygra. Dobra. Ty, dostał bandę ologów, co jest? Ja mu nawet jej nie kupowałem. On dostał perka po prostu.
Pain than you can
Heroiczny, guba wieża.
I am the tower.
Ogólnie możecie się pochwalić, czy posiadacie już kolegę z wieżę. Z tego względu, że za każdym razem, kiedy mi się wydropił w grze, po prostu już chyba ze 3 razy go miałem, ani razu mi się nie udało go przejąć, bo jebaniutki ma takie perki, że no przeszkadzają mi w przejęciu go, nie? On ma niby karagory, ale w sumie najważniejsze jest to, że nie ma trucizny. Ty jest dzikusem, łe! To spoko nawet, komuś się trafił. Dobra, jest rozwścieczony, jedziesz! Kurwa, własny olok go zabije. Ja pierdolę, własny olok go zabił, nie wierzę w to, nie! Do lepszego scenariusza to by życie nie napisało. Dobra, kogo tu jeszcze możemy? Ciebie spróbujemy jeszcze wysłać, maleńki. Co ty masz? Też jesteś wściekły. Przyszpilenie wprawia cię we wściekłość i rywale wprawiają go we wściekłość. O. W sumie można spróbować. Jesteś na coś nieodporny? Na ogień? O, ale jesteś niewrażliwy na egzekucję, więc ja bym spróbował cię, przystojniaku, jeszcze ciebie wysłać. Dobra, wyślimy jeszcze jego. Może chociaż jemu się uda? Dobra, mamy płonącą broń, ale mój jest chyba odporny na ogień, z tego co tam chyba widziałem. Albo mi się wydawało. Albo jest nieodporny. Ty, nie, niby płonie, ale jakoś sobie nic z tego nie robi. Fajne jest to, że oni dostają jednak troszkę niżej levelowych przeciwników. On jeszcze ma te swoje kopie.
Ty, zadał jakieś tam obrażenia. A bo on jest nieodporny, on jest odporny na egzekucję, dobra. Więc formalnie on powinien dostać zmniejszone obrażenia na egzekucji. I jego jeszcze poplecznicy będą zadawać większe obrażenia, z tego względu, że są jego mini kopiami. Nie, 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 nie uderz w niego. Kurwa, trafił w niego. Jemu by się przydała jakaś, nie wiem, płonąca, trującą broń mu damy, jeżeli to przeżyje. A, już się bałem, że on go skończy tym atakiem. Ty, dobra, czekaj. On to wygra. Kurwa, i nie wygrał! Nie! No ale dobra, moi drodzy, na tym kończymy dzisiejszy odcinek. Jeżeli się podobało, ja was zapraszam na kolejne odcinki. Zostawcie komentarz igrzyska, no i like, subskrypcja i lecimy dalej. Ja wam dziękuję za dzisiaj i widzimy się w następnym odcinku. Nara, cześć.